Jakżem uśmiercił Mi Banda 4. Nie wiem, czy tu widać, ale zrobimy zbliżenie. I widzicie, że w górnym prawym rogu łamał się obudowa. Ja obecnie pracuję w NGK na piecach i tam składamy takie stosy. I, że tak powiem, ręka mi się odmachła i uderzyłem w stos i po prostu ukruszyło się to. Ale w domu miałem pomysł, że wiecie, jest taki pistolet na klej ciekły, zalepiłem to i przez parę tygodni było dobrze, tylko później ten klej jakoś się stamtąd ulotnił. Może by trzeba było to czymś tam jeszcze posmarować, żeby ten klej może miał lepsze spojenie. A i się zapomniałem, poszłem się okąpać w zegarku, bo jak był on, miał tą szczelność, to nic się nie działo, ale że się zagapiłem, to woda go dobiła. On się ładuje, ale traci bateria, no w jeden dzień, że tak powiem, się rozładuje, a trzymał 2 tygodnie. Tak właśnie uśmierciłem Mi Banda. To nie jest mój pierwszy, że tak powiem, smartwatch uśmiercony, bo z pierwszym, co się zetknąłem, to ileś lat temu, już 5 lat temu, kolega lubił, był na topie z nowościami i miał wtedy smartwatcha dwójkę i iPhone'a siódemkę. No i po 2 latach się zapytał, bo będzie zmieniał w Anglii na nowszy model, czy w takiej naprawdę dla mnie dobrej promocyjnej cenie te dwie rzeczy nie chciałbym od niego kupić. Ja mówię, biorę! I też pamiętam, pracuję w fabryce, przezbrajam maszynę i do tego smartwatcha, tego z Apple'a, ten zegarek, miałem taką specjalną plastikową obudowę, że on był cały taki obudowany, on mógł spaść, coś się mogło dziać i był bardziej zabezpieczony. I w tamten dzień, kurczę, jej nie wziąłem, a zegarek był tak jak tutaj w tym Mi Bandzie, takie coś, że na taki bolec się zaczepiał i on mi się jakoś, że tak powiem, on cknął, odkleił i spadł równomiernie na ziemię i tak samo dead. <laughs> I takie pytanie, bo kurczę, koledzy mają takie niekiedy takie zegarki i już mówią, że są te szybki, no nie do zdarcia, nie do przywalenia i ciekawie, czy ja na taki w ogóle zegarek bym zasłużył i czy ten zegarek by u mnie przeżył. Nie wiem, jakie wy macie doświadczenia z zegarkami, jak macie, to napiszcie, bo ja wróciłem do mojego starego, bardzo już zużywanego G-Shocka, którego odziedziczyłem po kochanym bracie, którego pozdrawiam. I ten zegarek jest nie do zdarcia, nawet wam powiem, pasek żyje dość mocno. A, bo jeszcze między Mi Bandem a tym zegarkiem z Apple'a był taki z firmy Bronier, coś takiego, że miałem właśnie ciśnieniomierz, wagę i tam był taki myk, że znowu opaska była nie do wymiany, bo na przykład w Mi Bandzie możemy sobie opaski zmieniać. I tam ta opaska po 2-3 latach się zepsuła i ten zegarek też był już nie do użytkowania, co też mnie bardzo zirytowało. A ciekawe, jakie wy macie doświadczenia z zegarkami, jakie polecacie, a jakich byście się przestrzegali, czy się zawiedliście. A, jeszcze muszę powiedzieć, kiedyś właśnie też taki dość dobry, nie wiem, czy to był dobry jakiejś marki zegarek. Chciałem sobie kiedyś taki kupić, żeby mieć taki fajny. Wziąłem kiedyś z zagranicy, miałem uzbierane pieniądze, gdzieś koło chyba 1000, ale on kosztował trochę mniej. I sobie kupiłem zadowolony, ale też przestrzegam przed takim błędem, że jeśli przed zakupem nie gadałem z gościem i nie pokazał mi instrukcji, to wam powiem, ten zegarek był tak skomplikowany. On miał 4 guziki, on miał pełno funkcji, ale uwierzcie mi, nawet z instrukcją mi było tak ciężko tam różne rzeczy ustalać, że mnie szlak tam brał, nie? I mówię, nigdy w życiu się w takie coś nie wepcham. Ciekawe, czy z was ktoś się w to potegował, albo nie miał problemów tak, że pyk, pyk, tu 2 razy, tam 3 razy, takie wiecie, kody, jak ktoś może też ma dryga do otwierania sejfów albo coś takiego, jakieś, nie wiem, takie jakieś umiejętności, nie? Bo mnie zawsze znowu, lubię kraje z łamigłówki, ale w małym stopniu. A jak miałem grę jakąś, pamiętam jak byłem za dzieciaka, co było w 50 albo więcej procentach na odkrywaniu jakichś zagadek, łamigłówek, to mnie to wykańczało, nie? <laughs> Pozdrowienia, ciekawe jak jest u was.
I tak kurczę, nagrywając ten materiał, patrzę, mam jednak obitą twarz, a w kasku dzień wcześniej boksowałem. Tutaj widać ten sparring, ale pozdrowienia dla Kamila, chcę być zawodowym bokserem, 22 albo 24 lata. Dostałem niezły łomot i tak mówię, czemu ja tak szybko spuchłem? Ale patrzę teraz na tą walkę, ja tam mnóstwo brzuch zbierałem, łokcie nie chroniły brzucha, sami zobaczycie, no i po twarzy mocno dostałem, chodziło mu. I też to jest taki mój pierwszy sparring, co ostatnio z Krzysiem Kucharczykiem, pozdrawiam, sparowałem chyba rok temu. Ale no nie no, chodziłem sporadycznie, coś tam siebie ćwiczyć, ale kondycja, wszystko jest cały czas na swoim poziomie. No i kurczę, nie umiem tego przemóc, że jak na sparingu kroję mocniej uderzyć, bo ja nigdy, tak jak widać, zobaczycie, tam parę mocniejszych ciosów może wykonałem, ale to grubo zbierałem, kurczę, Kamil to mnie miotał. Zobaczycie, jakie mu ciosy na brzuch wchodzą, ale dobrze, że przynajmniej trzymam gardę, to tak aż mnie nie sponiewierał. No ale jakbym tak gardy nie trzymał bez kasku, to tam był na pewno znokautowany. Nie ma opcji.
Jedynie Kamil miał problem, co też zobaczycie, bo tak to świetnie mnie tam rozgrywa. Fakt, że on jest wyższy i większa waga. O, i tu miał właśnie, jak go trochę przyciskałem do lin, to właśnie zobaczycie, że ręce mu opadały. Nie zawsze, ale były szanse, że właśnie zachowywał się tak jak szpilka i szło go tam trochę trafić. Ale kurczę, pierwsze kroki, pierwszy powrót. O tym będzie też filmik za parę dni, 2-3 dni. Zmontuję z tego pierwszego treningu, bo fajni ludzie, fajna atmosfera. I kurczę, wracam do boksu. Zobaczymy, na ile zajdę. No teraz Kamil mnie sponiewierał i poddałem się po drugiej rundzie, ale tak, nie wiem, już ileś weszło mu tych ciosów na brzuch też, ale będą takie repety na brzuch, co dostałem i mówię, o, tu też wszedł. Czemu ja tak szybko spukłem, bo po drugiej rundzie się poddałem, bo to by tylko już bym robił całkowicie zaworek, nie oddawałbym ciosów. Blokując się. Ale o, tu zebrałem w twarz, masakryczna przewaga, tu może był ten nos już rozwalony. I też gdzieś dostałem ciosem chyba trochę takim z rękawicy, bo mam też jakby zadrapane czoło. Ale nie ma szans. Zdeklasowano 5-10 klas do przodu, kondycyjnie, z siłą, ze wszystkim. Ale stawiałem opór, jednak to serce nadal jest. No i kurczę, te nogi, trener mi mówi, ale to widzę. Muszę trzymać te nogi wolniej, a dokładnie muszę teraz boksować tak jak trzeba. O, ale mu weszło pięknie. Nie, dobra lekcja. Tylko właśnie ja jestem taki, mam charakter, że wielu ludzi jak dostanie taki wpieprz, to już się nie pokazuje. Ta? A mnie na przykład zawsze jak przegrywam, w każdej grze na przykład bym przegrywał, to szukam, żeby wygrać, żeby się zrewanżować, żeby wrócić. Mamy pierwszą rundę i ja już po pierwszej miałem dość. <laughs> Chyba już chciałem zrezygnować. Mówię, nie, muszę poćwiczyć, teraz wrócę do treningów. I tak, kurczę, za parę miesięcy, albo za miesiąc nawet tak z Kamilem, no to już mu dam, stawię mu większe wyzwanie, że tak powiem, o. Bo ja już na nic większego tam nie liczę, ale tak jak na kanale mówiłem, kurczę, taka jedna walka zawodowa z kimś, bo że stawić opór i kurczę, ja kiedyś właśnie miałem tą kondycję, że 10-12 rund by wytrzymał i nigdy tego nie przetestowałem i to by właśnie o to mi chodzi, żeby taką walkę stoczyć, bo na przykład macie w olimpijskim to jest 3 rundy, 3 rundy po 3 minuty, nic więcej nie ma. To tak samo jak wam opowiadałem kiedyś o tej pierwszej mojej walce, to przegrałem ją, przegrywałem dwie rundy, byłem masakrowany tak jak tu i trener mówi kończymy, bo i tak masz przegraną, dwie rundy przegrałeś, nie ma co zdrowia dalej tracić, no i to jest racja. Ale chciałbym przeżyć właśnie taką zawodową 12 rund, że masz tyle kondycji, bo ja mam serce, tak? I właśnie wtedy, nawet jakbym miał teraz tą kondycję co kiedyś, to na przykład jakby Kamil mi jechał w tych pierwszych rundach, ja bym mógł to przetrwać, I wiecie, ósma, dziewiąta runda, ja bym miał lepszą kondycję. O, pora wstać do roboty, ale wstało mi się wcześniej. Miałbym tą lepszą kondycję i po prostu w tej ósmej, dziewiątej to ja mógłbym zacząć dyktować i zmienić losy spotkania. No i wiadomo, cały czas można trenować, no bo tu dostałem takie bęcki, <laughs> że to masakra. No, tak jak mówię, chłopak ma już 10 walk amatorskich, ja miałem 7, tylko że on jest w ciągu, a ja, dziadek, se tu wróciłem, tak? Wróciłem, dopiero chcę wrócić i będziemy to odbudowywać. Ale jak widzicie, też przez te wszystkie lata, to co się boksowało, to na pewno jak zaczynałem wtedy w 2016 i tu bym stanął do walki, to może by było trochę gorzej. No ale wiadomo, teraz więcej było siłowni, albo tylko praca, bo teraz były też takie 2 miesiące, nie miałem się w ogóle doleczyć. Robiłem też zlecenia, też jestem trenerem personalnym. Też właśnie jak robiłem te zlecenia na filmiki, czy więcej dla siebie, czy teraz było trochę więcej pracy w domu. Też w zakładzie FNGK, gdzie pozdrawiam wszystkich chłopaków. To nie było właśnie tak czasu na sport, albo ta siłownia wpadała, tak? A jak wiemy, dzięki siłowni mamy szybkość, ale ta dynamika jednak spada i ta dynamika u mnie jest bardzo kiepska. O kurczę, <laughs> ale się nie dziwię, że trochę twarz miałem zmasakrowaną, bo nieźle mu to wchodziło. No ale większość też wyłapywałem na ten blok. Gorzej z brzuchem, tak jak zauważyliście. Już tu nawet nie mam sił. Nawet jakbym chciał, to już spuchłem. <laughs> To już się robi worek. I na przykład wyobraźcie sobie, że tacy bokserzy walczą, nie chcą się podać, mają takie serducho jak ja, o ja już się tu podałem. <laughs> Dead. <laughs> No, dętka. <laughs> I właśnie jakby to było pieniądze albo honor, albo coś, to bym walczył do końca i wiesz, aż ty nawet nie zwracasz, ręce ci już opadają i on cię po prostu nokautuje. No jest fajne widowisko wtedy, bo ktoś musi przegrać, tak, żeby wygrać, tak, że tak powiem, z pompą. I pamiętać to zawsze musicie wiedzieć, że zawsze musi być ten przegrany i ktoś tą rolę też musi odgrywać. Ja nigdy, znaczy jak byłem mały, nie umiałem przegrywać, ale tego idzie się też nauczyć. Moim zdaniem to jest też jakaś tam dojrzałość w pewnym wieku i też więcej możemy osiągnąć, bo jeśli ludzie potrafią przegrać i potrafią walczyć i coś robią z siebie i zobaczycie teraz, jak moja twarz, ja mam też taką specyfikę nosa, że jak dostanę, to szybko mi te żyłki pękają i puszcza mi się farba z nosa, co za chwilę zobaczycie.
No i zachęcam Was do tego sportu, bo powiem tak, grałem w piłkę nożną, ale tam bardziej byłem skontuzjowany i bardziej byłem w strachu o nogi i o to, jak chodzę i że mnie wszystko boli, niż w tym boksie, tak? Bo tutaj widzicie, dostajesz bęcki, nawet jak masz serce, montaż rozum, tak? Mówię, no sorry, dalej już nie, już jestem spuchnięty, dalej to już jestem za worek, jesteś za dobry, poboksuj z kimś innym, a odbuduję się, za parę miesięcy możemy powalczyć, poboksować i będzie lepiej. O, i tu <laughs> widzicie zmasakrowaną, ale szczęśliwą twarz. <laughs> A filmik będzie zacny, bo mam tam parę wywiadów. W ogóle zapraszam Was w niedzielę, tam jest za free macie właśnie lekcję boksu, możecie posparować, wyżyć się, poboksować, nauczyć się czegoś. Zapraszam w niedzielę o 10, każdą niedzielę jest taki fundusz na to przeznaczony z miasta Gliwic i to tak działa. Trzymajcie się, pozdrowienia i do następnych filmików.
Cześć, witam Was na Niedzielnej Akademii Boksu, która odbywa się co niedzielę o godzinie 10 przy ulicy Kozielskiej 1 na salce bokserskiej Carbo Gliwic. Zapraszamy wszystkich chętnych, niezależnie od wieku, płci czy możliwości formy. Dla każdego znajdzie się miejsce, tak więc zapraszamy.